Kup koszulkę! Link do sklepu pod filmem. Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na kolejny film na kanale Retro Archiwizacja, czyli stare gry i konsole. Przygotowałem dzisiaj Pegasusa, no i mam kartridż osiemset pięćdziesiąt dwa in jeden, na którym jest właśnie osiemset pięćdziesiąt dwie gry. No i tak pomyślałem, w co dzisiaj zagrać, no. Przewijałem listę i patrzę, jest Duck Tales. Dwójkę kiedyś pokazywałem na kanale. Jak chcecie, to właśnie teraz na górze ekranu pokażę tutaj zakładkę, w którą można kliknąć i obejrzeć. Jak grałem w dwójkę, dzisiaj czas na jedynkę. Zanim jednak zagramy sobie w grę, no to bardzo duża prośba, żebyś dał łapkę do góry oraz napisał komentarz. Te dwie rzeczy są bardzo ważne, jeśli chcesz, żeby mój kanał się rozwijał i żeby docierał do nowych widzów, żeby się wyświetlał na głównej stronie na YouTubeku. Także jeśli nie masz pomysłu, co napisać w komentarzu, to równie dobrze możesz wysłać kropkę lub napisać K D S, komentarz dla statystyk, albo cokolwiek innego, co ci przyjdzie do głowy. No i również zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli być może jesteś nowym widzem lub dotarłeś tutaj do mnie niedawno. No i będę również bardzo wdzięczny, jeśli link do tego filmu wstawisz na twoim y, profilu na Facebooku, żeby również twoi znajomi zobaczyli, jakie filmiki o starych grach nagrywam. No i tak jak mówiłem, dzisiaj czas na jedynkę. Na początku ta muzyczka i kłopoty. Mamy auta, laser i samoloty. Żyć albo nie żyć, tu trzeba przeżyć. Kaczki. Uuu. Głowę górę, głowym chórem kaczki. Uuu. <laughs> Dobra, koniec wygłupów. Wybieram sobie poziom easy, oczywiście selectem się wybiera. Eee, I tak jak mówiłem, przy ogrywaniu części drugiej jest to raczej takie pokazanie gry. Chwila relaksu, chwila zabawy, bo po pierwsze nie mam zamiaru tutaj przechodzić całej gry. Yy, ostatni raz grałem w to też chyba z dwadzieścia pięć lat temu, na początku lat dwutysięcznych, nie wiem, w dwa tysiące pierwszym roku, coś takiego, mniej więcej, no to dwadzieścia trzy lata temu, tak. No to mam prawo nie pamiętać już yy, wielu tutaj rzeczy, jak to przechodzić i, i gdzie tam są różne jakieś sekrety.
I jakieś rzeczy do odblokowania, tak? To jest raczej tylko tak, żeby pokazać. Jak ktoś chce sobie zagrać, wiesz, ee, no, od deski do deski, żeby tę grę ukończyć w stu procentach, no to może zrobić to we własnym zakresie lub obejrzeć na YouTubie. Myślę, że całą grę, żeby przejść, to by zajęło godzinę, może półtorej, może dwie. Ciekawe jakby zobaczyć na YouTubie, ile cały taki gameplay trwa, no to prawdopodobnie coś koło tego. No i mamy kilka plansz: Amazonia, Transylwania, czyli tam gdzie Dracula, wampiry, yy, jakieś tutaj yy, kopalnie w Afryce, Himalaje, czyli góry yy, śnieżne i można nawet na Księżycu być, nawet jest pokazane na górze, że Księżyc. No ale zacznijmy może od pierwszej planszy, Amazonia. I skaczemy tak, A, skaczemy, potem musimy nacisnąć B i do dołu i możemy skakać na lasce. Ja bym chciał jeszcze kiedyś zagrać w tą grę taką współczesną, Shovel Knight chyba tak to się nazywa, gdzie skaczemy na łopacie, ale w taki sam sposób jak tutaj właśnie w Duck Tales jedynce i dwójce. Wyszedł, pamiętam, jakiś też Duck Tales na PlayStation trzy i była nawet afera, bo został wycofany parę lat temu z, yy, ze sklepu PlayStation i można to teraz chyba tylko na płycie kupić. To też bym chciał kiedyś zagrać, ale pewnie dzisiaj drogo jest do kupienia właśnie ta płytka. A tego kwiatka nie można właśnie zaatakować. Tu zaraz być może zginę, bo już ta małpa mnie parę razy tu przeatakowała. No ale też się przyzwyczaiłem do sterowania. Na kwiatka to trzeba uważać. Na węża prawdopodobnie też. Pod większością kamieni mamy poukrywane różne diamenty. No węża jednak można normalnie rozwalić. I teraz pytanie, można iść na dół, można iść w prawo. No i ja nie grałem w to już wiele lat, więc nie pamiętam. Mamy niewidzialność. O, no to mogę iść szybciej. Tak, może będzie szybciej. O, zamiast skakać po lianach. Już nie mam. Uwaga, pszczoła. No zobaczymy, jak daleko uda mi się dojść. Czy pokażę jedną planszę, czy kilka, zobaczymy, no. Na takiej mm, yy, kartridżu, na którym jest tylko jedna gra, no to mam dwójkę. Pokazywałem, mówię, z tego filmik. Tu mamy, zobaczcie, pokazano strzałkę, że trzeba iść na górę. A ciekawe, czy na dół też nie można i, i dopóki nie spadnę i nie sprawdzę, to, to nie będę wiedział, ale teraz tego nie będę sprawdzał. No i jeszcze raz wracając do tematu, że mam yy, na kartridżu, na którym jest jedna gra, no to mam tą dwójkę, owszem. Ciekawe, czy spadnę. Dobrze, źle spadłem, no właśnie. No to mam dwójkę. Jedynki nigdy nie miałem. No co jest? No co, jakoś nie mogę się dos- przyzwyczaić do sterowania, no. Eee, no, jedynkę mam, jak widać, teraz dopiero wie po wielu latach na tej składance osiemset pięćdziesiąt dwa N jeden.
Chociaż no w latach dziewięćdziesiątych czy w tym dwa tysiące pierwszym roku, no grałem w jedynkę, ale to musiał mi jakiś ktoś pożyczyć, jakiś kolega czy ktoś. No i tutaj łatwo, łatwo ucierpieć w tej grze, no właśnie. Czekaj, niech ta pszczoła przeleci. Pszczoła. Uwaga na pszczołę, no właśnie, łatwo zginąć. Kwiatek. Czy tam roślinka, jak, jak zwał, tak zwał. No i co dalej tutaj? Mamy tego. I gdzie on mnie przeniesie? Ej! To nie było fajne. No to co miałem tutaj zrobić? No ej, że no to to nie było spoko. To od początku całość. To nie było fajne. No to myślałem, jak on mnie ma gdzieś przenieść, to niech przenosi, a nie, że prosto na pszczołę tą. Głupota, co? Chyba że można było sterować tym helikopterkiem. No tego nie sprawdzałem, tylko tak nie naciskałem nic na padzie. Może dało się nim sterować. Albo trzeba było skoczyć, żeby uważać na tę pszczołę, prawda? To teraz może spróbujmy na dół pójść. Skoro tak, już tam drugi raz nie będę kombinował, bo tak jak mówię, nie gram dzisiaj od deski do deski. Czekaj, jak to było? A to nie tak właśnie, to ja chciałem pociągnąć tą laską i już teraz nie mogę, no chyba że cofnę. No nie gram od deski do deski, tylko chcę pokazać różne tutaj rzeczy w różnych planszach i poprzypominać sobie przede wszystkim. Tu coś jest ukrytego? No jest, pewnie, że jest. Tutaj nie ma nic, ale tu są jakieś skarby. Także, żeby ukończyć tą całą grę, to też trzeba znać wszystko na pamięć. Może też by się przydał opis, tylko no w polskich czasopismach raczej opisu nigdy nie było. Tutaj to chyba trzeba w ten sposób zrobić tak, tylko co z tą drugą? A, i widzisz, i on, ja to cofnąłem się i pojawia się z powrotem. To żeby sobie ułatwić, to zrobimy tak. Czekaj, może dwa się dałoby naraz rozwalić? Nie. No. A co tutaj na lasce skakać? No, widzisz. No i weź to zrób bez skuszenia, tak? Pewnie się da, tylko ja nie umiem. No tak samo tutaj. Pewnie się da, tylko ja nie wiem jak, no. Czekaj, tu na pewno coś będzie ukrytego. O, mówiłem.
I jesteśmy tutaj. A widzisz, jednak dało się pójść na, na dół. Tylko że najprawdopodobniej najpierw trzeba zejść tam po lianie na dół, a dopiero później tutaj iść w kierunku tego helikopterka, nie? Spróbuję wziąć ten... tą... A, tą skrzynkę. Chociaż to mówię, nie przechodzę na, na całość, na, na, na sto procent grę, ale dla zabawy wezmę. Niezbyt jest przyjemne to, że trzeba podskoczyć i potem dół i, i B. Trzeba się do tego przyzwyczaić. No jak kiedyś grałem, to mi lepiej szło, przyznaję. Teraz już po latach, no. Nie pamiętam po prostu, no. Dobra, uwaga. No właśnie. Co do pikselka. No i to już, to już moja, to już mój błąd. No i od nowa, no. Dobra. Spróbuję ostatni raz, już nie będę na dół schodzić. To już bardzo przepraszam za, za moje tutaj pomyłki. To ja już mam trzydzieści sześć lat, to ja już mam prawo nie funkcjonować tak jak dziecko. Idziemy na górę jeszcze raz, spróbuję tam się przedostać. Jestem po prostu bardzo ciekawy, co będzie dalej za tym helikopterkiem. No i widzisz, i tak straciłem żyćko. A tu jeszcze coś jest, patrzcie, o. Tu jeszcze sekret. No widzisz, tych sekretów jest dużo i pewnie jeszcze nie jeden yy, przegapiłem. O, widzisz, chciałem przeskoczyć, a on do góry idzie. Niech ta osa przeleci. No, widzisz, znowu skacze, a on idzie do góry. No ale to jest, co do pikselka trzeba. Teraz tak. Małpa. Wąż. Idziemy na górę. No, te skakanie, muszę się do tego przyzwyczaić. No właśnie, znowu prawie zginąłem.
Dobrze, teraz się udało. No i spróbujmy z tym helikopterkiem. O co tu kuźwa chodzi? No tylko teraz ta osa leci z tamtej strony, może się uda. A, no kurwa, teraz nie spadłem. No i co teraz dalej? No zobacz, ja próbuję zeskoczyć na dół, ale coś tu nie halo. No i nie wiem, dobra, ja tego nie wiem, o co tu chodzi. Próbowałem zeskoczyć na dół, nie szło mi. Spróbujemy teraz w takim razie inną planszę. Nie wiem po prostu, nie umiem, nie potrafię tego przejść. Mm, gdzie on był? Dalej. Teraz weźmy może Transylwania. Transylwania, no dobra. A ten biega, ten truposz. Tu pewnie można pójść na lewo. Nie, tutaj nie. Stąd może potem się przychodzi z innej komnaty. Pamiętam, że coś tu było z tymi lustrami, ale... Ale co? Można w nie było jakoś wchodzić, czy coś. Nie pamiętam, no. Ten rycerz chyba będzie żył. Zaraz zobaczymy go. Nie, można na nim skoczyć. Mamy niewidzialność. Mamy też tutaj kaczorka. Huey został porwany. Uratuj go. No, ciekawe, czy dotrę tam, gdzie on będzie. Może na górę teraz? No tu jakiś jest grubas. Jest Huey chyba. Tak, to właśnie on. I on mówił tutaj, że ten... Ten dom to jest jakaś iluzja. No ciekawe, może później to się jakoś odwraca do góry nogami. Coś przypomina mi się, ale to kiedy to było? Mówię, to było lata temu. Tu mamy znowu niewidzialność. Okej, tylko do czego mi ona potrzebna teraz? Może tu? Chyba. Chyba tak. Mamy ducha! Ojej! No i weź go rozwal, no. Zginąłem. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Teraz może pójdę w innym kierunku. I powoli będę kończyć. Trochę mi już przypomniało się co nieco o tej grze. I tak jak jeszcze raz mówię, to nie jest dzisiaj przechodzenie na sto procent i że ja tutaj nie skuszę. Ja sobie po prostu przypominam, jak było. Jak to kiedyś, jak ja grałem. I na tym polega też ten kanał, żeby przypominać stare gierki. O, jest jakiś diament, uwaga! Rozwalony. Może teraz tutaj. Uwaga, duch!
Znowu, no to co, może nie da się tędy przejść? Czekaj. Udało się. Znowu. A jego pewnie nie da się przeatakować, no bo to duch. Tu nie ma nic. Znowu duch, uwaga. Diament. No duch mnie przeatakował. Tu gdzieś na dół można, ale można też i w prawo coś tu będzie? Duch! <laughs> Nie, to nie chcę. Tu nie ma nic. Aj, zepsułem. No, dobra. Co tu będzie? Sekrety chyba, więc... No ale jest lustro. Zaraz zobaczymy, co to lustro robi, bo ja już nie pamiętam. Pewnie przeniesie gdzieś mnie. No, zobaczmy. Tutaj, aha, okej, czyli no nie muszę tak jakby wracać, tylko mnie już automatycznie przeniosło. I teraz co? Na górę chyba powinienem pójść tam za chwilę. Gdzie to było? Tutaj jakoś, tak? No zobaczymy. Idę już teraz tutaj. No ale zaraz, no chwileczkę, tutaj nic nie ma. Chyba że... No to dokąd teraz? Hmm. Nie wiem, no. Na prawo chyba. No raczej tak. Na górę chyba, no ale można też było w prawo. No właśnie, teraz lewo czy prawo? No, weź na niego wskocz. Kulę trzeba było rozwalić bardziej chyba. A, no i przegrałem. No i dobra, to chyba na tym skończę. Przypomniałem sobie, wspomnienia wróciły. Tu gdzieś jestem. Ale tu już raczej nie będziemy tego dokańczać. Chociaż no dobra, może próbuję, no ale to już wystarczająco dużo pograłem. No dobra, spróbuję jeszcze, no.
Wyłącz to pieprzone bździdło, kutasie.
No a co, tu nie da się przejść przez niego? No nie da się. No na prawo chyba idziemy, no dlatego mówię, no. Ja nie wszystko wiem, o co chodzi jeszcze w tej grze. Nie jest ona, nie należy do najłatwiejszych na pewno. Jest na pewno ładna i piękna, ale nie należy do najłatwiejszych. No spróbuję teraz tutaj. Ale tu już byłem. To gdzie mi przeniesie? Wagonik. No dobra, zobaczmy.
No i jak miałem to przejść? Game over. No dobra. Tyle starczy, naprawdę, no grałem w to, mówię, po tylu latach, że mam prawo nie pamiętać wszystkiego. Jeśli się podobało, to daj łapkę do góry i napisz komentarz. Te dwie rzeczy muszą być, jeśli właśnie chciałbyś, żeby moje filmiki wyświetlały się na głównej stronie na YouTubie, żeby nowi widzowie tutaj wpadli. No i również będę bardzo wdzięczny, jeśli zasubskrybujesz mój kanał oraz obejrzysz starsze filmy. No i zachęcam również do udostępnienia mojego filmu na twoim profilu na Facebooku, żeby również twoi znajomi zobaczyli, jakie gry stare pokazuję na tych filmikach i również, żeby tutaj dotarli i żeby zostali na moim kanale. No. Także na dzisiaj to wszystko i do następnego. Cześć! Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty sto dwadzieścia pięć P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych P R L-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, na przykład DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press ratujemy Polonezy.